Cześć, witajcie w trzecim odcinku z serii, w której gram w Asphalt. Mam nadzieję, że dzisiaj mi pójdzie równie dobrze jak ostatnio. Znaczy się może trochę lepiej, bo ten jeden z poziomów przegrałem, a drugi byłem ostatni, ale udało mi się dostać na podium. Ale nieważne. Teraz idziemy już tutaj na zwyczajny, bez multiplayera, coś mi się zwiesiło, nieważne. Mamy Street Rules, Elite Injection, Adrenaline, Knockdowns. Myślę, że to będzie fajny akurat poziom. Już go przeszedłem, ale nie zaszkodzi drugi raz. Zobaczę, jak mi teraz pójdzie. Zrobię krótkie cięcie i może wrócimy na trasę po tym cięciu. No dobra, już jesteśmy w Wenecji. Myślę, że pierwszą moją ofiarą będzie ten mały koło mnie. Chodź tu. O, już mam jednego. A on jest w tyle za mną, więc mam trochę czasu. Dobra, zaraz go dorwę. Chodź tu. O, ładnie. Dobra, jedziemy dalej. Gdzie oni są? Tam, okej. Pojadę tą stroną. Myślę, że... O jacie. Sami się rozwalają. Ale też im trochę pomagam. Dobra, to jest raczej łatwa trasa. Raz już ją przeszedłem, więc jestem do niej przyzwyczajony. No co? Ale serio nikomu nic nie zrobiłem? No, to rozumiem. Kombo mamy takie jakby. Ten żółty, no chodź do mnie, chodź do mnie, wyprzedź mnie. Ta żółta kropka to jest mój przeciwnik, ta czerwona to są moje cele. No i ta żółta może być również moim celem. Oczywiście, tak jak na początku, o. Jest tam właśnie, już ją widziałem, a! Znaczy już go widziałem i widzę go teraz przede mną. Bo mnie wyprzedził, bardzo fajnie. Mam lekką chrypę, sam nie wiem dlaczego. Może po ostatnim WF-ie? Nieważne, muszę go dorwać. O! I teraz mamy już luźno. <clears throat> Przepraszam za to, ale no... Może po prostu ograniczę mówienie na odcinkach ostatnich. <gasps> Au, bolałoby. Au. No i boli. No i bardzo ładnie mi to wyszło, tak? No już jest przede mną. Nie, za mną jeszcze jest, to jeszcze mam szansę jakąś. Co? No, dziękuję, przegrałem, fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Ja tu wolę się za bardzo już nie rozpędzać. No ale bez jaj, i oni już są tak daleko i on już ma trzech. Ja tego nigdy nie wygram. Jedź, jedź, jedź. No i nitro się skończyło.
Ile czasu zostało? Minuta. Okej, no nie idzie mi aż tak źle nawet. Tylko że tych wszystkich bym tutaj musiał porozwalić, żeby mieć jakąś szansę. Hop. No, o, no znikaj, no. Ale mnie przyhamował nieźle. Dobra, niby mam więcej od niego, ale zaraz kolejnych dwóch zdobędzie. A tamci mi uciekają, bo tamten poprzedni, którego rozwaliłem, mnie trochę przyhamował. No, kiepsko mi idzie, muszę przyznać. No, ale nie narzekam jakoś strasznie. O, już ma 6. Bardzo ładnie, bardzo ładnie mu idzie. 7. 8. Fajnie, i tak na koniec mi jeszcze dowali. A bo to ja dowalę jemu. Czemu w ogóle dźwięki mam włączone? Reszta nieważne. O, no to wygrałem. Brawo, dziękuję, gratulacje dla mnie. Na razie robię krótkie cięcie, później wybiorę dla was jakąś trasę i zagramy. Dobra, już włączam dźwięki. Jest to Islandia, dwa okrążenia 6 zawodników. Raz to już przeszedłem. Na 4 gwiazdki, zdobądźmy tą piątą, byłoby fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie mi szło jakoś źle. I również tutaj wygram. I jedziemy. Tego czerwonego. Ja go kojarzę z poprzedniego wyścigu. Coś za wolny jestem chyba, żeby to wygrać. Nieważne. Tego czerwonego chcę rozwalić. Islandia też ogólnie jest taka dosyć fajna. On tu będzie taki... Aha. Sam się rozwalił, ja go jeszcze dokopałem mu jeszcze tak jakby. Tutaj nie, bo tu jest taka beznadziejna skocznia, na której zawsze się rozwalam. Dawać mi jakiś nitro. Perfect run, perfect run, ja chcę perfect run. Zaraz będzie. Czemu nie ma? No dawaj! Ciś ich tam! Nie, ty dziudu! Ech, to jest zemsta. Za to, że mnie chciał zepchać. To jest trasa chyba krótsza, nie wiem, nie znam się. Tak, to jest jak się jeździ pod prąd. Dobra. Trzeci już jestem i jedziemy do cave'ów. Nakopać kobla trochę.
Dosyć to najciekawie. Nie wiem, który jestem, ale... Drugi, okej. Trzeci. Nie wiem, gdzie jest pierwszy tak w ogóle. No, czwarty. Wiem, gdzie jest czwarty na pewno. Trzeci i drugi. I zaraz wiem, gdzie będzie piąty. Ja jestem piąty. O ty dziadu. Ja mnie chamsko chciał zepchać, widzieliście? Tu zawsze mi idzie lepiej od innych i jakoś dogania. Nie wiem, jakim cudem. O, proszę, już jestem czwarty. Trzeci. Może dlatego, że jest dużo nitro. No dobra. Ciśniemy. Tam jest pierwszy, on już jest za zakrętem w ogóle. Widzieliście, co zrobiłem przed chwilą? Ja nawet nie mogę <laughs> wierzyć, że ja to zrobiłem, no ale nieważne. Jedziemy, jedziemy. To już pierwszy na pewno nie będę. O gwiazdce możemy zapomnieć. Co tam autobus tam skręca? A zresztą nieważne. A myślę, że akurat taki idealnie romny tutaj na zakręcie. O, dostałem Perfect Run i od razu mi się nitro napełniło. Tak mówiłem w pierwszym odcinku, jak to mniej więcej można zdobywać tutaj. Dla tych początkujących. Hop. Tamten się też chyba rozwalał akurat, ten z tyłu czerwony. No ale już mnie wyprzedza. Coś mi tutaj takie lagi lekkie wyskakują teraz. Nie chodziło tak płynnie, jak powinno, ale już jest lepiej. Romnij go, romnij go, romnij go, romnij. Aha, i tak był w powietrzu. Dobra, nieważne. Teraz pora na diaksy. Albo żelazo chociaż. I tego niebieskiego. No i czarnego. To węgiel. Mi się z węglem kojarzysz. Dobra, gonię ich, gonię ich. A to już końcówka. Myślałem, że romnie w tą ciężarówkę. To tak pięknie by wyglądało, to by było tak pięknie. I tak to trzeci skończę. O, ho, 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 ho. Tak to jest, jak się mnie spycha. Jak ktoś cię spycha, to skręcaj zawsze w przeciwnym kierunku i będzie lepiej. A czasem też się tak głupio rozwalam, bo chcę zepchać, a później się okazuje, że mi nie wychodzi. No, trójka tam się sama rozwaliła. No pięknie, bym był drugi, gdyby nie...